Ogólnie to tak. Wpuścili mnie tutaj. Mieli jakieś zastrzeżenia, ale wpuścili. <laughs> I co? Pani mi sprawdzała ręce, nie wiem czego, jakiś płyn mi wlewała na ręce. I wsadzili mnie później do takiej maszyny. Zobaczymy tu jeszcze, po ile flaszeczki kosztują. O, i perfumki. Proszę, tu już ceny z górnej półki. J'adore. O, Fahrenheit sto siedemdziesiąt, panie. Tyle pieniędzy.
Ah, bueno. Dices, eh, llego a las
Co tu jeszcze jest? Dolce Gabanki po dziewięćdziesiąt.
Bueno, ¿tú puedes ir?
Hugo dziewięćdziesiąt trzy dolary?
If you need help with something, let me know, sir, okay?
Jak? Czy... Okej.
And I can give you five percent off any regular priced items.
Okej, thank you.
Yep.
Czy tak drogo? To dwie dyszki kosztuje. sto dwadzieścia Hugo.
Ah,
Fajki, tutaj wam zrobię cenę sześć dyszek. O, i jeszcze alko zobaczymy. No problem, kamera?
sí, porque no contesta.
No problem, kamera?
Este, no, pues entonces vas, porque, bueno, ahorita todavía traigo chance, pues con lo de que pero el tema es que si no lo encuentro.
Thank you. <laughs> Tam się pani czasami się rzucają, że się nagrywa. No dobra, o, balantajsik.
Um, those prices are not accurate, so if you need a price, let me know, okay?
No, balantajsik trzydzieści jeden. trzydzieści jeden dolarów. O, to litrowy. No to kurde, ja kupuję jeden siedemdziesiąt pięć za dwadzieścia osiem.
No.
To już całkiem.
None of those prices are accurate.
Ah, ok.
To jest dosyć drogie, ale tu chyba jest jeszcze droższe.
Bueno, entonces vas tú.
Jacki małe po czterdzieści.
Ok.
E, no ceny takie macie, jakie macie.
Esa es la.
Ale przynajmniej będziecie wiedzieli, jakie są ceny.
This is one thirty-four.
Ogólnie czasami ten... Ogólnie czasami dużo ludzie właśnie mówią dziwne rzeczy, co, ile nie kosztuje, jak tanio, fajnie, to nie wiadomo co. A nie sprawdzisz do końca sam, sama, to nie wiesz, co nie. Tak samo jak z tym bile, z tymi walizkami, mówię. Byłem pewny, że właśnie kiedyś mi ktoś tam mówił, że na lotnisku jest zawsze taniej, nie? Znaczy na online jest zawsze taniej. A myślę, dobra, tu pierwsza, druga, trzecia osoba mówi, na miejscu osiem dych zapłacili, no to spoko, nie? Także nie wierz nigdy ludziom. A tu chyba przygotowują mój samolocik. Nie byłem już, nie latałem już tak długo, że się boję tam wchodzić na ten pokład. O, to nie jeszcze ten, następny. No ale nic, pokażę wam troszeczkę, co się dzieje za oknem.
To jest dosyć spoko. Dosyć pusto. Można sobie posiedzieć, poleżeć. A ja jeszcze <laughs> muszę na klocka iść, bo <laughs> coś mi ciśnie klocek. <laughs> Tak to wygląda. Ale przed klockiem pokażę wam jeszcze ten. Przed klockiem pokażę wam jeszcze... Pokażę wam... Hello. Pokażę wam jak ten, jak wygląda ten samolot z lotu. Albo wam nie pokażę. Ale w ogóle jeszcze ludzi nie ma. Czyli tu jest lot? Tu jest lot. Okej. Dobra. Tak, tak wygląda samolocik z lotu. Duży. Tu jakiś inny. Okej. No i co? Jak wygląda w ogóle taka odprawa? To jest tak, przychodzicie, walizeczki, ale akurat nie była bardzo sympatyczna pani. Na dodatek pani Polka. Pięknie nas zrobiła. Nie było żadnych nadwag. I cyk. My jeszcze ze sobą mamy ten wózek i ten, i siodełko do auta. To jest za friczko. Czekaj, bo my chyba tutaj stąd lecimy. Ale dobra, idę jeszcze kawałek. Wózek i ten. Siodełko do auta. To się odprawia gdzieś tam trochę dalej. Później jedynie co mówię, przez tą odprawę, co przechodzisz bez butów, przez ten pikający skaner. Przyczepili się, to chyba nie wiem, szukali czegoś, jakichś pewnie śladów prochów czy czegoś, bo mi sprawdzali ręce. Nie wiem dlaczego mi, <laughs> ale, ale sprawdzali, nie? O, a tu już jest ten samolocik z bliska, pokażę wam. No i tak to jest. Tu już chyba sami, sami nasi rodacy, bo się tak patrzą. <laughs> No i tak. No i za chwilę wlecimy do środka, to pokażę wam, jak to wygląda w środku, ale naprzód idę na klocka. Wyglądają takie samolotyki z bliska. Kurde, jest kolos. Ten gdzieś do Dubaju leci. Duży jest. Ale tu patrzcie, ogólnie <laughs> ty, do Dubaju w ogóle lepsze te są. O, ładowareczki w tym, proszę bardzo. Ładowareczki w siedzonkach. Bardziej wypasione macie wszyściutko. Dlatego na lotnisku trzeba czekać w takim miejscu, gdzie jest bardzo wypasione. Się nie męczy. A zaraz wam pokażę, jak wygląda dla nas do Polski. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda, foteliki. A już tak nie kolorowo. Nie jest tak kolorowo. No ale nic.
Idę gdzieś sobie zasiąść. No i czekać. Już jest trochę ludzi. Za godzinkę, za godzinkę odlot. Trochę wcześniej żeśmy przyjechali, bo tak kazali. Myślę, lepiej wcześniej niż później. Także o, zaraz zobaczymy, czy ten. Wszystko się zmienia. Do Warszawy piąta dziesięć. Dobra, szósta, siódma, ósma, dziewiąta. A czekaj, piąta dziesięć. Nie znam się na tym, ale tylko chciałem wam pokazać. <laughs> Ale chyba normalnie odlatuję. Zgodnie, zgodnie z planem. Także idę. Co ja widzę jeszcze w Ameryce, ale za chwilę będę w Polsce. <laughs> Taki temat. Nie słuchajcie nigdy ludzi, którzy <laughs> wam doradzają w internecie, albo jak się pytacie, przykładowo, i czasami ktoś wam może w głowie namieszać. Pytałem ostatnio o bagaż podręczny, wszyscy pisali osiem dych, osiem, znaczy dodatkowy bagaż dwadzieścia trzy kilo, osiem dych, osiem dych na lotnisku najlepiej, super pięknie. Weszłem w internet, sto dwanaście było, nie? Przyjechałem na lotnisko, sto czterdzieści. dwadzieścia osiem dolarów, kurde. To jest normalnie ten. E, dobra flaszka. <laughs> Pokażę wam zaraz ten. Pokażę wam zaraz ceny na lotnisku, jakie są. Tylko co, jakiś alko tutaj. O, tam są alka. Tam są alka. Też mówili, że w strefie bezcłowej tanio, panie, kupisz sobie za darmo. <laughs> O, to nie są alka. To inny sklep muszę znaleźć. Ale dobra. Jak już tu jestem, to zobaczymy na, na tych cenach. Tylko interesowałyby mnie jakieś fajne okularki. <laughs> I ten. Ja nie chcę kupować, tylko chcę zobaczyć. <laughs> Ray-Bany nie chcę. Dobra. A ile kosztują w ogóle? Zaraz wam pokażę ceny. Sześć stówek takie Ray-Banki. Drogo. Plecaczek, jakby ktoś się zgubił i nie miał jak włożyć sobie flaszki, to jest taka cena. Nie ma ceny. Albo jest, ale ja nie widzę. Dobra, idę zobaczyć jakieś flaszeczki. Flaszeczki. O, proszę bardzo. Nawet można sobie samolocik kupić. On robi takie dzyng dzyng. Proszę bardzo. siedemnaście dolarów. I masz już własny samolot. Idę znaleźć jakieś alko. Nie będę kupował, ale tylko chciałem sobie zobaczyć. Pokażę wam jeszcze widok przez okno.
Albo wam nie pokażę. Taki ładny widok jest przez okno. No dobra, idę zobaczyć na te sklepy jeszcze, o, na ten, z, z alkiem. Nie, czasami mówię, kurde, kiedyś, kiedyś właśnie, I'm sorry, kiedyś mówili, że ten, kiedyś właśnie mówili, że online zawsze jest przeważnie wszystko taniej, nie? O, zobaczymy jeszcze na perfumki, tu są jakieś. No i tak się nie znam na cenach. To tak pięknie pachnę, że bez perfumów pięknie pachnę. Acqua di Gio. Nie wiadomo jaka cena, to i tak wam nie pokażę. O, nie będę tu patrzył. Nie ma cen, idę dalej. O, ale tam, tam jest strefa bezcłowa. Już widzę, już widzę, już widzę. I tam chyba są alko. Na pewno są te. O, tu są ceny. dziewięćdziesiąt trzy dolary na przykład. Eee, takie perfumki dziewięćdziesiąt trzy dolarki, sto siedemnaście. Ja się na nich nie znam, także ci poka- pokazuję wam Donna Karan siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć. Możecie sobie zobaczyć później w internetach. Coco Chanel sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia, sto sześćdziesiąt cztery. Możecie zobaczyć sobie w internetach, czy tu jest naprawdę taniej, czy nie. Się na tym nie znam. Tu jest jakiś... O, tu jest coś z alkiem. No i teraz zobaczymy. Jamesonik. Taki dewaler kosztuje dwadzieścia siedem, to chyba trochę tanio. sto siedemdziesiąt. To... O, Balantajsik. Nie jest tak tanio. Balantajsik trzy dychy, ja kupuję po dwadzieścia osiem.
Don't visit other leading job sites. So if you're not looking on LinkedIn, you'll miss like Sammy.
Nie, nie, nie jest tak tanio.
Start hiring professionals like a professional.
Ale to nie jest. Pokażę wam ten.
Post your free job on linkedin dot com slash qualified today.
Pokażę wam ceny. Sobie porównacie. Jim Beam trzydzieści osiem. A Jima chyba kupuję taniej. A taki dwadzieścia dwa, a ja tego kupowałem po piętnaście. Wcale nie jest tanio. Jeszcze ten jest. A co tu jeszcze jest? Nie, no nie, nie jest tanio. Absolut. Czystej wody nie piję, ale ceny wam chcę pokazać.
Jasiu. Jasiu trzydzieści cztery. Nie jest tu tanio. O, jak dwie kupuje się, to piętnaście procent taniej. Bacardi. Cztery dychy taki diabełek kosztuje. Kapitan Morgan. Kraken, o. Czym ile ten Kraken? Bo ostatnio chyba ten Kraken kosztuje dwadzieścia dziewięć. A ostatnio film robiłem, to tam w filmie macie ceny, możecie sobie porównać. W tym sklepie co ja kupuję alko. To taniej jest niż tutaj. Fajki? sześćdziesiąt osiem dolarów kamele, czyli co, siedem dolarów. Może papierosy są tańsze, ale na szczęście nie kupuję. Nie palę. Trzy kartony, jeden za darmo. sześćdziesiąt to fajki by chyba się opłacało kupować. Także, także tak to jest. Co tam są jeszcze jakieś? A, jakieś cukiereczki, pierdółeczki. Czekaj, co tu jeszcze zobaczymy? Jamesoniki. Jagermeier. Jagermeier trzy dychy. Ile? Nie jest wcale tanio. Lepiej se... Znaczy, jak się leci, no to w sumie cena jest taka jak ten, ale nie jest jakieś tak nie wiadomo jak tanio, jak tanio jak miało być. Co wam jeszcze pokażę? Ceny jedzenia wam nie będę pokazywał, bo nie będę tutaj jadł. Chyba że wam tylko pokażę ceny jedzenia. A nie zjem nic. Mogę wam pokazać ceny tego. Kawy, nie kawy. <laughs> Sorry. Że będziecie ciekawi, to ta kawa. No macie takie ceny. Nie, nie, nie ma, nie ma tak fest drogo, nie? Pokażę wam teraz troszeczkę, co się dzieje za oknem. Gościu tutaj koczuje już czwarty miesiąc. Czeka na samolot, nie przyleciał. Chłopaki tam pracują. Tam też. Kurde, ten silniczek dosyć piękny jest. Okej, aktualizacja. Tak wygląda, tak wygląda ładowareczka dla, dla podróżujących samolotem lot. Okej. A tu jest samolocik, nagrzewa już śmigła. Zaraz sobie tam wsiadamy i lecimy. Gościu pilnuje, żeby ten...
She's precious.
Gościu pilnuje, żeby ten samolot nie zgasł. Przed chwilą widziałem, kręcił tym dużym śmigłem. Może jakoś dolecimy. Trzeba być dobrej nadziei. Także